Dobra, jeszcze raz. Cicho, cięcie. Uspokój się. Trzy, cztery.
siedemnastego października odbyło się spotkanie młodych dekanatu Bobowa. Organizatorami była młodzież działająca przy parafii pod wezwaniem świętych apostołów Piotra i Pawła w Siedliskach. Wydarzenie to nosiło nazwę Do tańca i do różańca, ponieważ pierwszym punktem programu była modlitwa różańcowa, a po niej wspólna zabawa.
Jest z nami Miśka, jedna z organizatorek naszego dzisiejszego wydarzenia. Mam pytanie do Ciebie. Jak wyglądały przygotowania?
Przygotowania wyglądały tak, że spotykaliśmy się co tydzień, w piątki najczęściej, ewentualnie w soboty i przydzielaliśmy role, potem były próby przedstawienia, rozdzieliliśmy też ka- no, każdemu funkcję, kto co ma robić. No i trwało to przez ponad półtora miesiąca, tak do dzisiaj. I wydaje mi się, że wyszło to bardzo dobrze. Jestem pewna.
Tak, potwierdzam, wyszło znakomicie. I jeszcze jedno pytanie. Czy według Ciebie potrzebne są takie wydarzenia jak to dzisiejsze?
Tak, są potrzebne, ponieważ one przygotowują nas do Światowych Dni Młodzieży, możemy się tak zintegrować i miło spędzić czas.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
W trakcie spotkania młodzi przygotowali scenki przedstawiające mękę i śmierć Pana Jezusa. Jest to już kolejne wydarzenie, które przygotowuje nas do Światowych Dni Młodzieży, ale przede wszystkim jednoczy i integruje cały dekanat.
Jest z nami dekanalny duszpasterz młodzieży. Mam do księdza kilka pytań. Pierwsze pytanie, jak ocenia ksiądz dzisiejsze przygotowanie tego wydarzenia?
Tak samo jak kilka miesięcy temu, tak samo i dzisiaj. Młodzież z Siedlisk postarała się bardzo, przygotowała w kościele dla nas scenki do tajemnic różańcowych, więc są z nich wspaniali aktorzy. Pod względem muzycznym śpiew i muzyka również naprawdę jestem pod ogromnym wrażeniem. Myślę, że dzisiejsze nasze spotkanie w kościele było owocne. Każdy miał szansę spotkać się z Panem Bogiem i pogłębić swoją wiarę.
A czy księdza zdaniem potrzebne są właśnie takiego typu wydarzenia?
Jak najbardziej. Młodzież integruje się, spotykają się nie tylko w szkole, nie tylko na czacie, w internecie, ale przede wszystkim właśnie w realu. To jest nam bardzo potrzebne.
I ostatnie pytanie, jakie plany na przyszłość, jeśli chodzi o dekanalne wydarzenia?
Najbliższe spotkanie za cztery tygodnie w Jankowej. Ksiądz proboszcz wraz z młodzieżą dzisiaj był, patrzył, widział ten wysoki poziom i chce się przygotować na pewno równie atrakcyjnie.
Dziękujemy bardzo. Do usłyszenia. Mam do Ciebie pytanie. Jak oceniasz przebieg pracy, jeśli chodzi o młodzież, która przygotowała nam dzisiejsze to właśnie wydarzenie?
No to tak. Wydaje mi się, że wyszło to bardzo dobrze. Czekaj.